Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, z tej strony Paweł Szczepanik. We wprowadzeniu chciałbym się przedstawić. Licencja maklerska z uprawnieniami doradztwa inwestycyjnego, dwadzieścia trzy lata doświadczenia rynkowego od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, dwadzieścia lat pracy w instytucjach finansowych, inwestowanie na rachunki klientów, były to rachunki powyżej pięciuset tysięcy złotych, inwestowanie także na rachunki instytucji finansowych, specjalista giełdowy, a także animator rynku kontraktów terminowych. Drodzy Państwo, co jest niezbędne, aby zarabiać pieniądze na giełdzie? Tutaj mianownik jest wspólny. W zasadzie wszyscy klienci, których miałem okazję poznać w swojej ponad dwudziestoletniej karierze rynkowej i którzy zarabiali pieniądze, charakteryzował ich wspólny mianownik. Wszyscy oni posiadali strategię inwestowania. To nie znaczy, że ta strategia była taka sama w każdym przypadku, natomiast ta strategia była. Strategia inwestycyjna jest niezbędna, gdyż określa ona sposób, w jaki poruszamy się po rynku. Największym błędem inwestora jest nieposiadanie strategii inwestycyjnej lub kolejnym błędem jest brak konsekwencji w realizowaniu strategii inwestycyjnej, co świadczy najczęściej o braku wiary w jej skuteczność. Udowodniłem kiedyś tezę, że każda strategia inwestycyjna realizowana konsekwentnie musi w pewnym momencie czasu przynosić zysk. Ona musi przynieść zysk, nawet jeżeli jest przedzielona okresami słabszymi. Problem polega na znalezieniu właściwej strategii inwestycyjnej dla siebie. Tych metod jest bardzo dużo. Jak się odnaleźć w nieskończonej liczbie kombinacji? Problem w znalezieniu strategii polega na tym, że zbyt wiele mamy technik, zbyt wiele mamy podejść do inwestowania, tych kombinacji jest zbyt wiele. Problemem jest też trudność z doborem strategii inwestycyjnej odpowiedniej do perspektywy inwestycyjnej naszej lub naszych cech psychologicznych. Dlaczego warto zainteresować się swing tradingiem? Pytanie pierwsze, na czym polega swing trading i jakie daje korzyści? Proszę Państwa, technika podążania za trendem bez użycia wskaźników analizy technicznych stosowana przez amerykańskich inwestorów, gdy nie było jeszcze wskaźników i komputerów, prawda? Tak de- można zdefiniować swing trading. Technika skuteczna w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, czyli przez sto czterdzieści lat. No innych technik wtedy nie było, bo nie było komputerów. W momencie, kiedy pojawiły się komputery, pojawiły się inne techniki inwestycyjne, między innymi wykorzystanie wskaźników analizy technicznej. Co nie znaczy, że swing trading nie jest nadal skuteczny. Korzyść ze swing tradingu jest taka, że rynek się musi przesunąć. W podejściu tym nie ma możliwości, aby w tym przesunięciu nie uczestniczyć. Kolejne pytanie, dla kogo jest swing trading i dlaczego to jest najlepsza metoda inwestowania dla osób dysponujących ograniczoną ilością czasu. W zasadzie każdy inwestor dysponuje ograniczoną ilością czasu. Warto w związku z tym zwrócić na to uwagę. Swing trading jest dla osób ceniących sobie prostotę inwestowania bez skomplikowanych wskaźników analizy technicznej. W zależności od ramy czasowej można samodzielnie regulować swoje zaangażowanie czasowe w rynku. Proszę zwrócić uwagę, handlując na wykresie tygodniowym wystarczy godzina raz w tygodniu. Jeżeli handlujemy na wykresie miesięcznym, to wystarczy nam godzina w miesiącu. Handlując na wykresach dziennych, no, trzeba poświęcić trzydzieści minut do godziny w ciągu dnia. Natomiast handlując na wykresach pięciominutowych, oczywiście uwaga będzie skupiona na rynku przez cały czas, prawda? Bo obserwujemy wykresy pięciominutowe. Każdy sam reguluje sobie, ile czasu chce poświęcić na daną technikę, w zależności od tego, w jakiej ramie czasowej chce operować. Co jeszcze jest bardzo istotne, w swing tradingu, w przeciwieństwie do wskaźników, które są liczone według cen zamknięcia, można wystawić zlecenia przed sesją giełdową lub w przypadku na przykład wykresów tygodniowych można zrobić to w poniedziałek rano na cały tydzień. I nic więcej nie robić przez tydzień lub nawet przez kilka tygodni, no bo jeżeli zlecenie nie wejdzie, no to nie wejdzie, a jeżeli zlecenie weszło, to ono będzie w rynku przez najbliższy tydzień, dwa lub trzy, więc tutaj jeżeli chodzi o zaangażowanie czasowe, to ono jest minimalne, szczególnie, że tak jak już wspomniałem, można zrobić to przed sesją. To nie zajmuje zbyt dużo czasu. W przypadku wskaźników musimy monitorować rynek w określonych godzinach. Proszę zwrócić uwagę, jeżeli czekamy na zamknięcie świecy, jeżeli czekamy na zamknięcie danego wskaźnika, to musimy być o określonej godzinie przy komputerze, aby to zlecenie w odpowiednim momencie wystawić. Kiedy swing trading działa, a kiedy nie działa? Czy działa zawsze i w każdym trendzie? To jest znakomite pytanie. Proszę Państwa, w wersji elementarnej, jak każde podejście trendowe, działa rewelacyjnie w impulsie i oczywiście gorzej działa w konsolidacjach. Natomiast ja tutaj mam swoje podejście do, do tego zagadnienia dość oryginalne, mianowicie, proszę Państwa, my nie wiemy nigdy, czy mamy do czynienia z impulsem, czy z konsolidacją. Dlatego taki podział moim zdaniem jest bez sensu. Proszę zwrócić uwagę, my po fakcie dopiero wiemy, czy rynek był w trendzie, czy był w konsolidacji. My nie wiemy, czy od jutra nie zaczyna się konsolidacja, która będzie trwała dwa lata, także nie wiemy, czy od jutra nie zaczyna się wielki, gwałtowny impuls I w związku z tym nie wiemy, czy od jutra mamy operować na podejściu, które jest doskonałe w konsolidacji, czy mamy operować na podejściu, które doskonałe jest w trendzie. W związku z tym uważam, że potrzebujemy techniki, która będzie działała w każdej sytuacji rynkowej. Tak jak powiedziałem, my nie wiemy, czy jutro będzie impuls, czy, czy zaczyna się korekta. Taki podział ma wpływ na złe wyniki inwestycyjne. Co jest kluczowe, aby odnieść sukces na rynku, korzystając ze swing tradingu? Drodzy Państwo, tu odpowiedź jest taka sama jak w przypadku każdej strategii inwestycyjnej. Mianowicie, podobnie jak w każdej innej technice, musimy sprawdzić, czy takie podejście nam pasuje, a potem realizować dane podejście. Nie ma innego sposobu. Jest to tylko i wyłącznie konsekwencja i psychologia. Czy dane podejście nam odpowiada? Jeżeli dane podejście nam odpowiada, konsekwentnie realizować założenia danej strategii. I ostatnie pytanie, na które chciałem Państwu odpowiedzieć. Ile czasu i pieniędzy potrzeba na swing trading? Czas już omówiłem, sami to regulujemy. Może to być godzina w tygodniu, to może być dziesięć minut dziennie. Natomiast co do pieniędzy, to drodzy Państwo, potrzeba tyle, aby kupić akcję. Jeżeli kupimy akcję za pięćdziesiąt złotych, no to jest dyskusyjne, czy komuś się będzie opłacało walczyć o dziesięć procent wynoszące pięć procent na przykład po tygodniu, prawda? Ale kwota pięćdziesiąt złotych wystarczy, aby zacząć, tak więc nie ma żadnego dolnego limitu. Natomiast tutaj muszę powiedzieć taka dość istotna uwaga. Często osoby, które mają małe zaangażowanie kapitałowe, martwią się, czy warto rozpoczynać edukację, czy warto rozpoczynać inwestowanie na przykład kwotą pięćdziesięciu złotych. Ja uważam jak najbardziej tak. Na początku popełnia się bardzo wiele błędów. Lepiej uczyć się na małym kapitale, aniżeli uczyć się na dużym kapitale, bo na rynku bardzo ważne jest doświadczenie. I jeżeli zaczniemy, y, małą kwotą i będziemy to robić przez dwa trzy lata, to proszę zwrócić uwagę, że kiedy będziemy dysponowali większym kapitałem, będziemy już wprawieni, będziemy mieli doświadczenie, będziemy wiedzieli, jak zachowywać się w trudnych sytuacjach. Podsumowanie. Inwestor musi mieć strategię inwestowania, jeśli chce odnieść sukces. To jest oczywiste. Tą strategią może być swing trading. Warto go stosować na giełdzie, ponieważ jest prosty, nie wymaga zbyt wiele czasu i nie wymaga zbyt wiele kapitału.